Dzień doberek, dzień doberek. Dzisiaj, kochani, w roli głównej włóczki i szydełko. Słuchajcie, każdy, kto chociaż raz miał do czynienia z drutami, z szydełkiem, czy, yy, czy właśnie z jakimiś takimi robótkami, na pewno w domu ma resztki jakichś wełen, yy, ewentualnie jakiś stary sweterek do poprucia, którego już nie chcecie nosić, yy, albo jakąś czapkę, szal, których już nie, nie chcecie nosić, a da się to popruć, no bo nie wszystko się da. Ja mam dosyć sporo takich właśnie resztek wełny, można powiedzieć. A jak przychodzi jesień i zima, to jakieś takie mam parcie właśnie na takie robótki. Czy druty, czy szydełko, to już u mnie nie ma większego znaczenia. Tym razem postanowiłam sobie podziałać trochę na szydełku. I najpierw, kochani, zrobiłam sobie taki oto sweterek, który mam na sobie. Potem Wam go pokażę w całości. To jest zwykły taki kwadrat, nie kwadrat, prostokąt, prostokąt, bez ubierania pod szyję, bez ubierania pod rękawy. Jeżeli ktoś boi się tego, że trzeba gdzieś coś dobierać, przybierać, a jest początkującym i to go trochę przeraża, to to jest idealny model na to, żeby sobie samemu zrobić sweterek. Ja mam tu akurat w kolorze różu, no bo tak ostatnio coś mi wzięło na róż, ale może to być właśnie, tak jak mówiłam, z resztek jakichś innych wełenek. Wzór jest banalnie prosty, ja go dzisiaj Wam pokażę. Tutaj potem do prostego, tutaj do tego prostokątu nabrałam sobie oczka i zrobiłam następny taki prostokąt, który był na szerokość rękawa. Zakończyłam sobie takim ściągaczem. No i taki oversize sweterek sobie um, zrobiłam na szydełku. Naoglądałam się też w internecie, że jest bardzo, ale to bardzo dużo różnych rzeczy, które są y, robione. Poczekajcie, zaraz Wam pokażę. Mm.
Zobaczcie, z takich kwadratów. No na to to już w ogóle fajnie można wykorzystać wszelkie resztki wełny, wszelkie jakieś tam kłębuszki w domu, bo te kwadraty mogą być naprawdę tak różnokolorowe i one mogą być tak fajnie potem skomponowane w całość, że po prostu idealna sprawa. I na tej samej zasadzie można zrobić sobie też właśnie taki pudełkowy sweterek, czyli bez żadnych wycięć. Robimy sobie po prostu tych kwadratów tyle, co potrzeba tutaj na szerokość sweterka. Zszywamy to w duży yy, prostokąt, yy, tak samo jest z rękawami yy, i, i po prostu ewentualnie dorabiamy albo i nawet nie ściągacz. No i mamy fajny sweterek. Ja Wam dzisiaj pokażę, jaki zrobiłam sweterek tego z takich yy, kwadratów. Pokażę Wam też, jaką zrobiłam z tych kwadratów torbę. O, tak ona wygląda, taka, taka torebka. Też niesłychanie prosto się ją robi, a jest taka też fajna. O, a teraz jestem na etapie robienia sobie właśnie z takiej włóczki karmelowo-białej poszewkę na Jaśka. Więc zostańcie dzisiaj ze mną, ja Wam pokażę wzór na ten oto kwadrat i zobaczymy, jaki mi wyjdzie z tego Jasiek. Mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się to skończyć, żebym mogła Wam jutro wpuścić film z tego, a jeżeli nie, to lepiej zrobimy jeden dzień później, ale żeby Wam pokazać już ten efekt te, tego Jaśka. Także bez dłuższego już opowiadania, zobaczcie, jak zrobić ten oto prosty wzór. Pokażę Wam teraz prosty, bardzo prosty wzór właśnie, z którego można wykombinować tyle ciekawych rzeczy. Jest to teraz wzór popularny na, na tworzenie swetrów, poduszek, kocy, wszelkiego rodzaju ozdób, sweterków.
Z tych kwadratów można wyczarować naprawdę całe mnóstwo rzeczy, a jest to niezmiernie prosty wzór. Tutaj się używa tylko słupka, więc zaraz Wam pokażę, a potem jeszcze postaram się wkleić schemat. Ja sobie tutaj biorę dwukolorową włóczkę, ale oczywiście robicie to z dowolnych kolorów, nawet z prutych włóczek, które macie w domu, a zalegają. Tutaj może być każdy rząd w innym kolorze i też będzie fajnie wyglądało, w zależności od tego, jaką włóczką dysponujecie i co chcecie z tego zrobić. Ja sobie tutaj biorę <clears throat> szydełko. Nie biorę takiego grubego, do takiej wełny o nie za grubej biorę sobie szóstkę, żeby to było raczej takie nie bardzo zbite, bo ja mam tendencję do robienia dość ciasno. Najpierw rozpoczynam od oczka zwykłego, zaciągam i teraz robię pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz to wszystko oczkiem ścisłym łączę z pierwszym oczkiem łańcuszka. Przewlekam. Robię trzy oczka łańcuszka, które mi zastąpią pierwszy słupek. Raz, dwa, trzy. I teraz, kochani, tą niteczkę, co tutaj mam, żeby nie trzeba jej było potem już jakoś zakotwiczać, to sobie będę razem, tutaj mi się utworzyło takie kółeczko i teraz będę sobie tutaj przerabiała wokół tego kółeczka słupki, ale tak, żeby chwycić tą nitkę tu w koło i żeby ona nam się tutaj ładnie y, trzymała potem. Więc tu mam już jakby pierwszy y, słupek. Y, te trzy oczka łańcuszka zastępują mi pierwszy słupek. I nie wbijam się tu w żadne te y, oczka, tylko w środek kółeczka. I robię tutaj jeszcze dwa słupki. Raz i dwa. I powstały mi tutaj tak jakby trzy słupki. Raz, dwa, trzy. Teraz robię sobie jedno oczko łańcuszka i znowu trzy słupki.
I znowu jedno oczko łańcuszka. I znowu trzy słupki, pamiętając, aby chwytać tą niteczkę. Raz, dwa, trzy. Znowu słup, jedno oczko łańcuszka i następne trzy słupki. I już mamy takie trzy komplety, czyli raz, dwa, trzy. I zawsze zrobię o jedno za dużo. Co, Bonia, do trzech zliczyć nie umiesz? <laughs> Raz. I słuchajcie, mamy już cztery takie zestawy, czyli trzy słupki, łańcuszek, trzy słupki, oczko łańcuszka, trzy słupki, oczko łańcuszka i trzy słupki. Czyli muszą być takie cztery sekwencje po trzy słupki. I teraz z pierwszym tutaj słupeczkiem tego początku, tutaj tych trzech oczek, co mieliśmy, wbijamy sobie tutaj szydełko, tak? I oczkiem ścisłym zamykamy to nasze kółeczko. I teraz rozpoczynamy yy, drugi rząd. Ja sobie tutaj to już mogę obciąć, bo jest na tyle już yy, wrobione w naszą robótkę, że z tym nic nie stanie. I rozpoczynamy drugi rząd znowu od trzech oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy. I teraz, kochani, tutaj w to oczko przed, przed tym tutaj, na, tu mamy te trzy oczka łańcuszka, tak? A tutaj mieliśmy tą pierwszą przerwę, gdzie był y, taki ten, o, co tutaj te oczka się tak rozchodzą. W tą przerwę robimy jeszcze dwa oczka, y, dwa słupki. Raz i dwa.
Teraz, kochani, bez, bez oczka łańcuszka wchodzimy w tą następną tutaj mm, dziurkę po, po tych trzech oczkach i robimy trzy oczka, trzy słupki znowu. Raz, dwa i trzy. Oczko łańcuszka i w, ten, w tą samą dziurkę tutaj następne trzy słupki. Raz, dwa, trzy. Następnie bez oczka, bez oczka łańcuszka znajdujemy następną tą przestrzeń między tymi słupkami i robimy trzy słupki. Raz, dwa i trzy. Oczko łańcuszka i w tą samą dziurkę następne trzy słupki. Raz, dwa i trzy. Znowu bez oczka łańcuszka znajdujemy następny otwór, w który znowu robimy trzy oczka, trzy słupki. Raz, dwa, trzy. Oczko łańcuszka i w ten sam otwór trzy słupki. Raz, dwa i trzy. I teraz jesteśmy na tym etapie, gdzie tu w tą pierwszą dziurkę mieliśmy trzy zrobione początkowe y, słupki, więc tutaj bez, bez oczka łańcuszka wchodzimy w ten otwór, gdzie rozpoczynaliśmy drugi rząd i robimy trzy słupki. Raz, dwa i trzy. I tu musimy dodać jedno oczko łańcuszka i oczkiem ścisłym zamykamy drugi rząd. O, i zaczyna powstawać nam, kochani, kwadrat.
I teraz co robimy, żeby, żeby zmienić kolor? Otóż bierzemy sobie i niteczkę. W ten sposób chwytamy i ją przeciągamy ją przez to oczko, które tutaj nam zostało. I teraz tak, trzymając tą nitkę, zaciągamy ten poprzedni kolor, zmniejszamy sobie to oczko i mamy już y, następny kolor i rozpoczynamy znowu od trzech oczek łańcuszka, bo jedziemy w tej chwili trzeci rząd. Zrobiliśmy trzy oczka łańcuszka i teraz w ten pierwszy tutaj otwór na narożniku naszego, naszej robótki robimy jeszcze dwa słupki. Raz i dwa. I teraz następny, następny taki otworek, następną dziurkę tutaj mamy w środku tego, tego kwadratu, więc tu musimy znowu zrobić trzy oczka, yy, trzy słupki. Raz, dwa i trzy. I teraz znowu bez dodatkowego oczka wbijamy się w narożnik naszej robótki, robimy trzy słupki, oczko łańcuszka i znowu w ten sam otwór trzy słupki. I tutaj analogicznie teraz znowu w środek robótki, tutaj gdzie mamy tą dziurkę, trzy słupki i dochodzimy do następnego narożnika, wbijamy się w sam środek, trzy słupki, oczko łańcuszka i trzy słupki w ten sam otwór. I tak do końca trzeciego rzędu.
Dojechaliśmy do końca trzeciego rzędu i teraz, kochani, jak zauważyliście, ja nie obrywałam tej nitki. W związku z tym, że moja robótka będzie miała prawą i lewą stronę, czyli finalnie już ten wyrób, który tutaj zrobię z tego, to ja sobie po prostu tą nitkę tutaj spod spodu teraz biorę i przeciągam, zaciągam sobie tą białą, zmniejszam tą i jadę sobie następny rządek, czyli znowu trzy oczka łańcuszka i tak jak to było w rządku trzecim. I tu znowu trzy oczka, trzy słupki, trzy słupki i tak dalej. Wzór jest banalnie prosty, nie trzeba praktycznie niczego pilnować, bo to wszystko potem wychodzi już samo w robótce intuicyjnie. Jeżeli ktoś potrafi zwykły yy, słupek zrobić na szydełku, to zrobi sobie na pewno też taki kwadrat. Mamy następny dzień, bo tak jak się spodziewałam, yy, nie zdążyłam zrobić wszystkiego w jeden. I tak, kochani, zrobiłam sobie dziewięć takich kwadratów. Jedne miały, o, kolory tak, a drugie miały tak, tak na przemian. I teraz jako spód mojej poduszki y, mogłabym też zrobić tych y, kwadratów jeszcze raz tyle i y, zrobić y, i przód, i tył tak samo, ale postanowiłam, że tył będzie taki, taki. No i właśnie to musiałam wczoraj jeszcze szybciutko zrobić. O, to jest prawa, bo tam pętelki są. I teraz prosta sprawa. Teraz wszystkie te kwadraty trzeba ładnie połączyć. Można to zrobić tak jak ja, igłą i nitką. Ja mam taką specjalną igłę do szycia wełny. Ona jest taka, nie jest ostra, jest tępa. Albo można też połączyć te kwadraty szydełkiem.
Następnie składamy dwie części naszego Jaśka przód do przodu i spinając sobie szpileczkami w koło, musimy tego Jaśka obszyć sobie w koło, po prostu zszyć te dwie części razem. Następnie wyszukałam sobie w moich zasobach z guziczkami dwa guziczki, które mi tutaj najbardziej kolorystycznie pasowały. Przyszyłam te guziczki i voilà! Koniec robótki. Tadam! I zobaczcie, poducha zrobiona. Z tej strony wygląda tak, z tej strony wygląda tak. Mam, słuchajcie, jeszcze tej wełny na jeszcze jedną taką poduchę i na pewno sobie ją jeszcze dzisiaj zrobię, ale sami widzicie, że z takich kwadratów fajnych w różnych kolorach można zrobić sobie, nie mając nawet wielkiej wprawy w operowaniu szydełkiem, można zrobić sobie fajne rzeczy. Ja widziałam zrobione z tego torby na ramię, które w środku są wyszyte materiałem, kosmetyczki, tak jak wcześniej mówiłam, sweterki, torebki, no co, co, co sobie żywnie wymyślicie. I uważam, że to jest fajny czas na spędzenie jesiennych wieczorów takich dłuższych, no i na wykorzystanie naszych włóczkowych zapasów, które się często tworzą z tego tytułu, że jest trochę takiego koloru, trochę takiego, ani to na sweterek, ani to na czapkę. A tutaj można, no ja akurat użyłam dwóch kolorów, ale może to być naprawdę wielokolorowe i wygląda super. Teraz, teraz taki Taki trend właśnie boho, bo to tak się trochę wpisuje w trend boho, jest bardzo na czasie, więc zachęcam wszystkich do chwytania za szydełko i próbowania własnych sił. A tymczasem życzę Wam, kochani, miłego dnia i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!